Jak przyszedłem pierwszy raz na siłownię, to trener powiedział, że ja nie za bardzo się nadaję do tego sportu i powiedział mi, żebym w kącie sobie tam ćwiczył na kiju od szczotki. Ja nie zrezygnowałem, nie poddałem się wtedy i machając tym kijem od szczotki bardzo dobrze opanowałem technikę podnoszenia ciężaru, gdzie nie, nie nauczyłem się tak dobrze dźwigać, gdybym na sztandze, bo sztanga była ciężka, bolała.
Mhm.
Jak kładłeś się na, na barka, taki dziesięciolatek, wiecie, jedenastolatek, no to jak położyłeś dwudziestokilogramową sztangę, to, to bolało, bolało cię wszystko, więc najważniejszą rzeczą to, żeby nie rezygnować. Nawet jeżeli jest trudno, to każdego dnia próbować stawiać ten kolejny krok i nigdy, ale to nigdy nie uwierzyć w to kłamstwo, że jesteś gorszy albo się do, do czegoś nie nadajesz. Chodzi o to, że ty musisz próbować, mój drogi młody bracie, musisz próbować różnych, różnych rzeczy. I naj, jed, najważniejszą moją radą, którą mogę ci dać na początek, to jest taka, żebyś próbował różnych rzeczy, jak najwięcej różnych rzeczy.